Siema, siema, Tori, widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale ze Stumble Guysa. Mamy kolejne nowości. Mnóstwo nowych rzeczy w Stumblu, które wydarzą się już za parę dni i dzisiaj to wszystko wam powiem. Między innymi będą dwa nowe koła. I będzie też ważne pytanie, na które odpowiem w tym odcinku. Czy koło z emotkami wbije do Stumble Guysa? Oprócz tego będzie troszkę nowych skinów, które już na dniach będziemy mieli, o których myślę, że nie wiedzieliście. No myślę, że będzie naprawdę ciekawie, więc oglądajcie od początku do końca. Dobra widzowie, a teraz umawiamy się tak. Wy zostawiacie łapkę w górę pod tym odcinkiem, a ja otwieram epicką skórkę, bo chcę tutaj trafić skina goblina. To jest jedyny skin, którego mogę tutaj trafić, a go nie mam, więc każdy zostawia łapeczkę w górę i to przyniesie mi szczęście, ja w to wierzę. Mordeczki, lajkujcie koniecznie. Czy się uda, czy się uda, proszę państwa? No niestety nawet legendy nie mamy, ale był tam goblin na prawo, już prawie go mieliśmy. Więc zróbmy drugą szansę, zostawiacie teraz suba na moim kanale z dzwoneczkiem najlepiej, a ja otwieram epicką skórkę. Mam nadzieję, że już subik zostawiony, w ogóle polecam wam subskrybować, bo kto subskrybuje, to będzie mógł brać udział w konkursach na gemy i tak dalej. No ale dobra, ja już tutaj nie gadam o subowaniu, tylko chcemy trafić goblina. I znowu go nie trafiamy. Coś ten goblin nie chce do mnie przyjść. <laughs> A jak chcecie, żebym przypiął wam serducho, to standardowo napiszcie mi, jaki jest taki jeden skinek, którego nie macie, a najbardziej chcielibyście go mieć. Ja bardzo żałuję, że nie trafiłem tego Amethyst Nyx. Serio, tyle na niego polowałem, a mi się nie udało. No ale dobra, odcineczek ten zaczynamy od ofert, które będą już za parę dni w sklepie Stumble Guysa. One akurat nie będą darmowe, ale o darmowych rzeczach też dzisiaj sobie porozmawiamy. Najpierw pokażę wam oferty, które będą za parę dni w Stumble Guysie w sklepie. Więc tutaj one wam się wyświetlają, są to trzy specjalne oferty. Najprawdopodobniej, jeśli chodzi o ilość gemów, ile one będą kosztowały, to to już jest potwierdzone i taka ona będzie, ale powiedzmy, że to jeszcze nie jest w 100%, dajmy tak na 99% takie będą ceny. No i mamy tam m.in. te kozackie kroki, są to takie metalowe kroki, które wyglądają jak błoto i ja bardzo chcę je mieć. One będą kosztowały 200 gemów, ale moim zdaniem będzie warto, bo są to naprawdę bardzo ładne kroki. Oprócz tego dwa skiny metaliczne, no jednego skina metalicznego już mamy i generalnie kolejny skinek tutaj metaliczny to jest ten do ninży, fajnie się on prezentuje, ziomeczki. Oprócz tego mamy też tego kosmitę, ja tam lubię metaliczne skinki generalnie, bo dostaliśmy tego jednego kurczaczka i on naprawdę fajnie pasuje w tym odcieniu, więc myślę, że tymi też by się spoko grało i to są takie trzy oferty, które za niedługo wejdą. Te skinki, jak widzicie, 675 gemów, no jest taka w miarę normalna cena, jak za to, że to są epickie skiny, co nie? Bo na przykład ostatnio mieliśmy skiny tych dwóch epików prezydentów z USA i one, mordeczki, kosztowały ponad 1400, więc no to są ceny jak najbardziej normalne, takie 675 gemów. No i okej, ziomale, teraz porozmawiajmy sobie o nowych kołach. Generalnie, zanim pokażę wam jeszcze takie skiny, których myślę, że nie znacie i nie wiecie, no to chcę wam powiedzieć, że będziemy mieli nowe koła już na pewno w Stumble Guysie za niedługo. I pierwsze takie najbliższe, które się zbliża, to myślę, że będzie ze Smoke'iem, czyli właśnie z tym ostatnim specjalem z tej aktualizacji 45, który jeszcze nie wszedł do Stumbla i ono będzie już pewnie za parę dni. A kolejne koła, które będą już z totalnie nowymi skinami. No i ja się ich nie mogę doczekać, bo to będą skiny z aktualizacji 0.46. Między innymi będą tam te skiny specjalne, takie jak na przykład tutaj widzicie na tym kole.
No to będzie coś pięknego, gdzie będziemy mogli trafić tego skinka. W ogóle te skiny latające z tej nowej aktualizacji, która będzie, będą przekozackie i aktualizacja 0.46 zapowiada się na najmocniejszą aktualizację w Stumblu. Ale pewnie interesuje was, co będzie, mordeczki, z tym kołem emotek. No bo jakiś czas temu koło emotek, gdzie mieliśmy mieć wszystkie specjalne emotki do trafienia, miało wejść, a dalej go nie mamy. Mordeczki, wiecie co? Szczerze, ja mam tutaj taką pewną teorię na ten temat. Mi się wydaje, że twórcy czekają, aż dodadzą więcej tych specjalnych emotek, jak będą jakieś kolejne specjalne emotki, żeby mogło ich być więcej w tym kole, a nie tak, że na przykład tylko 5 przedmiotów będzie w tym kole. Po prostu chcą zrobić, żeby było więcej tych emotek, jak wejdzie ich więcej, to wtedy dodadzą. Może też na jakąś specjalną okazję, jak na przykład, nie wiem, rocznica Stumble Guysa, urodziny Stumble Guysa, czy coś w tym stylu. No i wtedy myślę, że takie koło, gdzie będziemy mogli trafić na przykład bananka, buta, oprócz tego piąchę, tą specjalną piąchę, serduszko do przytulania. Myślę, że takie coś, mordeczki, wejdzie, no bo to jest dalej w plikach gry. Cały czas twórcy tego nie usunęli z plików gry, więc no myślę, że cały czas chcą to dodać, tylko czekają na odpowiedni moment i zobaczymy, kiedy on będzie. Ja w ogóle dostawałem dużo pytań, kiedy to koło wejdzie, więc no chciałem wam takie tutaj sprostowanie w odcinku nagrać, żebyście mniej więcej wiedzieli, o co z tym chodzi. Ale okej, ziom, ale teraz wyświetlam wam tutaj, tak jak widzicie, nowego skina. Jest to Rabbit Rider, czyli taki królik specjalny, który jest legendą i jeździ na deskorolce. Takie skiny królika wejdą też już za niedługo. No i tutaj macie kolejnego, Raving Rabbit, to już jest taki zwykły, bez tej deski, on jest epikiem, taki biały, <laughs> on jest w ogóle tam z jakiegoś bodajże serialu, nie, ja go kojarzę. Więc no takie króliki tutaj wejdą oficjalnie do Stumble Guysa, zostały już potwierdzone. Tak to się prezentuje, ale to nie są jedyne skiny, bo patrzcie dalej, zaraz wam tutaj kolejnego pokażę. Oprócz tego jest też kilka innych takich, jak na przykład emotki. O, zobaczcie, teraz do emotek przejdźmy, widzicie? Takie specjalne emotki z twarzą tego królika, z różnymi minkami, też fajnie to wygląda. Oprócz tego mamy też specjalne kroki, w których normalnie będą leciały nam króliki. Przecież to będzie takie śmieszne, jak będziemy grali tym takim śmiesznym królikiem i jeszcze będziemy mieli takie kroki. Nieźle to wygląda, naprawdę trzeba przyznać, widzowie. A co więcej, to nie koniec, bo będziemy jeszcze mieli legendarnego, a bardziej specjalnego, co ja gadam, złotego królika. Czyli taki sam królik, jak przed chwilą go wam pokazałem, tego epika, tylko że ten jest cały złoty. Prezentuje się on bardzo fajnie, ja w ogóle lubię złote skiny i też taka ciekawostka, że zauważyłem, że twórcy lubią dodawać specjalne skiny, które są złote. Mamy, jak widzicie, już kapitana Goldhearta, mamy Greedy Rona, który no po prostu też nałożyli mu złoty kolor. No a co więcej, dojdzie jeszcze kolejny, już trzeci złoty skin specjalny. Żadnego innego koloru tyle nie ma, a tu już będzie trzeci, więc no. Ale ładnie one wyglądają, nie ma co mówić i na pewno z chęcią będę chciał go przygarnąć. W ogóle w Stumble Guysie za 9 dni będziemy mieli nowy karnet i mordeczki, nie wiem, czy czasem te skiny królików nie będą w karnecie, ale jak coś, to może tak nie być wcale. Możliwe, że te skiny z 46 aktualizacji będą w karnecie. Ciężko powiedzieć, na pewno za parę dni już poznamy to i ja wam powiem, jakie skinki dokładnie i jak będzie wyglądał karnet zadymiarski. W sensie nie zadymiarski, tylko stumblerski. Nowy karnecik w Stumble Guysie, który wejdzie już za 9 dni, na którego myślę, że wam zrobię konkursik swoją drogą, więc subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem.
A więc dobra widzowie, teraz skupimy się na bardzo ważnej rzeczy. Koniecznie zostańcie do końca, ponieważ teraz dokładnie omówię wam nową mapę, którą będziemy mieli w kolejnej aktualizacji. Treasure Island. Wy już możecie ją kojarzyć z bety, bo na becie można w nią grać, ale chcę wam wytłumaczyć taki najlepszy poradnik na tą mapkę, jak zawsze na niej wygrywać. Generalnie dla tych, którzy nie wiedzą, chodzi tutaj o to, żeby zbierać monety i kto zbierze więcej tych monet, ten zwycięża. Na początku zawsze warto przyjść na to koło, bo tutaj jest dużo monet rozrzuconych. I później pytanie, gdzie iść, żeby zebrać ich najwięcej? Wydaje mi się, że najlepiej iść tam, gdzie jest mało osób. To musicie zobaczyć, kto gdzie pójdzie i gdzie wasi rywale pójdą, bo są takie cztery tutaj różne plansze. To tam, gdzie będzie ich najmniej, tam idźcie. Ja zawsze lubię bardzo chodzić na to bombardowanie, bo tutaj ciężko, żeby te bomby was rozwaliły. Nawet jak was trafią, to nic takiego wam się nie stanie, a monet jest bardzo dużo i mnóstwo się ich tutaj pojawia. Jak widzicie, ja ciągle je zbieram. Mam już zebranych ponad 26 monet. No i jestem na pierwszym miejscu, bo tutaj ta jedynka to wyświetla wam miejsce, na którym jesteście. Ja aktualnie jestem na pierwszym, dlatego jedynka jest wyświetlona. Trzeba zbierać te monety, ale dobra, żeby nie było, że zbieram tylko w jednym miejscu. Gdyby mi tak zależało na zwycięstwie na pierwszym miejscu w tej gierce, to tylko po prostu stałbym na tamtym i bym je tam zbierał. Ale możecie też sobie czasem pójść tutaj, na przykład na lawę i wskoczyć gdzieś tutaj dalej. O, czekajcie, na przykład tutaj sobie wskoczyć i tutaj też macie troszkę monet, a tutaj mało kto zazwyczaj dolatuje, bo no, ciężko tutaj wejść. Więc też tutaj zazwyczaj są wolne monety, zwłaszcza tam po drugiej stronie tej lawy. O, tam widzicie na środku mnóstwo wolnych monet leży, więc na lawie też całkiem dobrze jest do zbierania monet. Może nie tak dobrze jak na bombach, ale też tutaj można śmiało te monetki oczywiście zbierać. No i generalnie mi się ten tryb bardzo podoba. Zostało 40 sekund do końca, więc postaram się pokazać jeszcze szybciutko jedną miejscówkę. I gdzie teraz lepiej pójść? Nie przepadam szczerze za tą śnieżną mapką. Tam ciężko jest zbierać taką większą ilość monet, dlatego jak już to wolę sobie pójść tutaj, no i zbierać te monety, tylko tu właśnie trzeba uważać. <laughs> Trzeba uważać na to, żeby nie trafić na kolce, które co chwilę wyskakują i macie taką ciekawostkę, że tam na dole mamy monetę jedną też na trampolinie. Ona cały czas się respi i można ją też cały czas sobie zbierać, a mało kto o niej wie, więc to jest taka ciekawostka. Dobra, ja już troszkę tych monet, jak widzicie, zebrałem. Dalej jestem na pierwszym miejscu, co prawda gram tutaj ze słabszymi graczami i z botami, ale udało się wygrać, nie zmienia to faktu, mam pierwsze miejsce, wow. I na tym polega ten nowy tryb. Możecie napisać, czy wam się on podoba, czy nie, czy według was jest spoko, bo moim zdaniem jest naprawdę giga ciekawy. No i muszę wam powiedzieć, że nie mogę się doczekać, jak już on oficjalnie wejdzie do Stumble Guysa. A dla tych, co nie byli na moich ostatnich live'ikach i nie wiedzą, no to mam mordeczki odblokowanego złotego banana. Zresztą widzieliście to już przed chwilą podczas gierki, jak grałem tym złotym bananem. Udało mi się go trafić na becie w spinie. Długo na niego strasznie polowałem, ale w końcu mi dropnął. No jest to tak piękny skinek, że strasznie się cieszę, że go mam. No bo aż mega przyjemnie się nim gra, kurczę, to jest chyba jeden z najładniejszych skinów w grze, jak nie najładniejszy według mnie. Dobra mordeczki, na koniec tego odcinka sprawdzamy sobie jeden mit. Uwaga, ponoć jak włączę latarkę i będą mi się otwierały w tle takie różne skiny, różne kręcenia, to trafię jakiegoś specjala. Uwaga, świecę wam latarką, jak widzicie. Normalnie było zaświecone i zobaczymy, czy to teraz przyniesie szczęście i będziemy mieli jakiegoś specjalnego skina, bo widziałem, że tak pisali niektórzy, ej, prawie by to się sprawdziło. Może się jeszcze sprawdzi, bo jeszcze trochę spinów mi zostało do końca, chyba z jakieś 5 albo 6, więc kibicujcie widzowie, bo jak to się sprawdzi, to będę w szoku. Poświeciłem przez chwilę latarką i to niby ma przynieść szczęście, że trafimy jakiegoś specjala.
<laughs> Nie chcę mi się w to wierzyć, ale może. O, bananek trafiony, spoko. I to ja go nie miałem na tym koncie, więc naprawdę nice. Ale ja jednak wolałbym tutaj, mordeczki, jakiegoś specjala sobie dropnąć. Prawie kolejna legenda była, tym razem trafiamy tego Rangersa. No i co my tu będziemy mieli? To już jeden z ostatnich spinów, jeszcze nie ostatni, ale jeden z ostatnich. Mamy epickiego szkieletka, którego już miałem. No dobra, no więc lecimy sobie z kolejnym spinkiem. Może teraz dadzą nam tego specjala w końcu też nie, nawet legendy nie było. Więc chyba to nie działa, mordeczki, ale poczekajmy do końca, bo to już chyba najprawdopodobniej ostatni spin. I to działa! Nie, nie, jednak nie działa. <laughs> Prawie Dynamitrona mi dało. Ile tych spinów? To już jest na pewno ostatni. No więc tutaj musi być. Uwaga! Dobra, jest przynajmniej legenda. No na legendy to przyniosło trochę szczęście, nie ma co mówić, gdzie fajne legendy trafiłem, ale na specjale to nie działa. Więc ja, mordeczki, będę się już z wami żegnał, mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subika na moim kanale po więcej ciekawych odcinków ze Stumble Guysa. Do zobaczenia, trzymajcie się, hejo!